Witam wszystkich. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj jestem w pięknej okolicy i no idę na spacer do lasu, ale wziąłem kamerę, przebrałem się troszkę i chciałbym dzisiaj zrobić kilka ćwiczeń, prostych ćwiczeń dla każdego, żebyście mogli praktykować systematycznie, codziennie qigong. Możecie praktykować wszędzie. Jak pogoda jest niezbyt ciekawa, to w domku, ale jak jest pięknie, tak jak dzisiaj, no to najlepiej wyjść na dwór, gdzieś trochę cienia, żeby było, żeby was słońce nie zjadło. I poćwiczyć, poddychać, najlepiej na bosaka trochę połazić, połączyć się z naszą matką ziemią, zrobić coś dla siebie. Trochę wam też widoczków nagram, bo jest pięknie. Potem fajnie powspominać sobie na przykład w zimowe dni, puścić sobie taki filmik, posłuchać ptaszków i natury. Cudnie jest słychać, nie wiem, czy to będzie, pewnie nie będzie tego słychać. Bąki, osy, pszczoły. Słuchajcie, zaczniemy od ćwiczenia rozciągającego. Połączymy je z oddechem. Ważne, żeby oddech był połączony z ruchem, czyli w momencie, jak będziemy wykonywać wdech do góry, to cały ruch rąk do góry jest wdech. Kończy się wdech, opuszczamy ręce, jest wydech. Ważnym elementem jest też tutaj to, żeby postawę ciała mieć zrównoważoną, lekko ugięte kolana, stopy szerzej troszkę niż biodra. Ja tu stoję troszkę szerzej, nie wiem, czy to będzie widać. Nie musicie aż tak szeroko, trochę szerzej niż biodra. Kręgosłup lekko, miednica ustawiona do przodu delikatnie, jeżeli umiemy. No chodzi o to, żeby troszkę zniwelować lordozę lędźwiową, czyli zmniejszyć troszkę ustawienie, wgłębienie odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Broda lekko cofnięta i punkt Baihui, czubek głowy wyciągamy przy każdym wdechu mocno do góry, jakbyśmy byli podwieszeni na sznurku. I przechodzimy płynnie z wdechu na wydech, wydech powoli, aż ręce opadną w dół. Zróbmy sobie 7 wdechów. Wdech do góry, Wydech. Wdech nos. Wydech usta. Na wdechu rozluźniamy nogi, troszkę pogłębiamy zgięcie kolan. Wdech prostujemy. Wyciągamy baihui. Wydech. 4. Wydech. 5. 6. I 7. Proste plecy, ściągnięte lekko łopatki. Ok. Przystąpimy teraz do ćwiczenia drugiego, które ma za zadanie poruszyć energię chi wzdłuż kręgosłupa i poruszyć kręgi. Każdy krąg w kręgosłupie. Ważne jest w tym ćwiczeniu to, aby wykonywać je w osi pionowej kręgosłupa. Punkt Baihui leciutko wyciągamy do góry. Zaczynamy obracać tułów sobie na jedną i na drugą stronę. Ręce swobodnie, rozluźnione, barki luźne, łokcie luźne. I nie pomagamy rękom się obracać, one same podążają za tułowiem. Ja już kiedyś to ćwiczenie Wam pokazywałem, dzisiaj je zrobimy troszkę w wersji też mocniejszej. Na razie delikatnie obracamy tułów, ręce uderzają jedna w okolice bioder, druga okolica lędźwiowa kręgosłupa. Tam znajduje się punkt Mingmen, brama życia. Ważny punkt w medycynie chińskiej. Obrócę się, żebyście zobaczyli, gdzie jest ten punkt. Lekko zginamy w łokciu przed uderzeniem tą rękę, która jest z tyłu. Tą przednią też troszeczkę. Ta przednia uderza na razie w okolice bioder. Za chwileczkę przejdziemy do wersji mocniejszej. Ok, będziemy przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Pionowo kręgosłup, Baihui do góry i uderzamy. Jedna ręka bark, druga Mingmen.
Osi pionowej kręgosłupa. Tu jest ważne, żeby nie pochylać się ani w jedną, ani w drugą, tylko obracamy tułów i uderzamy w barki i w odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Oddech swobodny. Wyciągamy troszkę bajchłej do góry i obracamy. Ręka górna, która uderza w okolice barku, możecie kierować takie wgłębienie między barkiem a klatką piersiową. Tam jest punkt, dwa punkty płuc. Wtedy stymulujemy układ odpornościowy dodatkowo. Ok, i zwalniamy. Puszczamy luźno. Rozluźniamy. I przestajemy się ruszać. Teraz jeszcze od razu bym dołożył fajne ćwiczenie rozluźniające barki, lekki ruch w kolanach. Rozluźniamy barki. I teraz do tego możemy dołożyć taki fajny, wtedy ma to działanie takie rozluźniające, pozbywające się jakichś stresów, problemów w głowie. Powoli wdech i wydech. Zróbmy 5 razy, jeszcze 4, 2, wdech. 3. I 4. I ostatni. Przystąpimy do trzeciego ćwiczenia dzisiaj. Teraz zrobimy ćwiczenie, które też działa bardzo dobrze na kręgosłup, ale nie tylko, na inne stawy duże również. Jedno ćwiczenie lżejsze. Wykonujemy ruch w tył, ściągamy lekko łopatki, głowa patrzy do góry, jest wdech. I wydech, ręce lekko do przodu, głowa patrzy w dół. 2, wdech, wydech. 3, wdech, wydech. 4, wdech. Jak głowa jest w górze, otwieramy usta. Wydech. Język może dotykać, nawet dobrze byłoby, gdyby dotykał podniebienia. Wydech. 5. Ściągamy łopatki, dłonie w dole. Wydech. Rozluźniamy. Wdech. Lekko ściągamy. Wydech. Wdech. Lekko biodro do przodu. Wydech. Biodro lekko do tyłu. Wdech.
Wydech. Też łączymy wdech z wydechem, z ruchem. Wydech. Wdech, spokojnie, do góry głowa, szyja pracuje, wydech w dół. Wdech, wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Ok. Drugie ćwiczenie, też fajne, troszkę mocniejsze. Pokażę pierw bokiem. Na początku zrobię trochę bokiem, potem przejdę w inną pozycję. Ważne, żeby na razie zacząć spokojnie, czyli lekko pochylamy się do przodu. Później uginamy nogi, wypychamy biodro troszkę do przodu, potem lędźwiowy, piersiowy, szyjny kręgosłup, głowa do góry, prostujemy nogi. Wydech, pochylamy się w przód. Uginamy nogi, lędźwiowy, piersiowy, szyjny w górę, wdech. Wydech w dół. Uginamy nogi, lędźwiowy w przód, już wdech zaczynamy. Krąg po kręgu podnosimy do góry. Wydech w przód. Uginamy nogi, lędźwiowy, odcinek piersiowy, prostujemy szyjny, głowa. Wydech. Rozluźniamy. Wdech, krąg po kręgu. Wydech. Uginamy nogi. Skupiamy uwagę na kręgosłupie od dołu do góry. Poruszamy. Wydech. Rozluźniamy ręce, barki, kręgosłup, nogi. Wdech. Wydech. I coraz mocniej. Oczywiście każdy wykonuje bez bólu, żeby sobie nie pogorszyć. Czyli jeżeli nie boli, pogłębiacie, możecie coraz mocniej. I wdech do góry. Jeżeli <clears throat> gdzieś tam jest wyczuwalny jakiś ból, dyskomfort, to nie pochylamy się mocniej, tylko delikatnie. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech. I zrobię lżej. Wydech. Zobaczcie, jeszcze przypomnę. Może być tak, a może być również tak. Jeszcze raz, bardzo delikatna wersja.
I ostatni raz. Chodzi o poruszenie energii, poruszenie materialne naszych po prostu kręgów. Delikatnie wykonać ruch, krąg po kręgu i to ma bardzo dobre działanie, ale tak jak mówię, dostosować zawsze do swoich możliwości. Idziemy dalej, przejdziemy do następnego ćwiczenia. Słuchajcie, teraz powiem kilka słów, potem już nie będę mówił, bo tu tak fajnie ćwierkaczą te stworzenia ptasie, że no trzeba je posłuchać. A zrobimy takie ćwiczenie trochę z tai chi, dłonie jak chmury. Potem przejdę w takie ćwiczenie, dwie rybki pływają, jedna podskakuje i po prostu zanurzymy się w ruchu, w oddechu i w słuchaniu tego gaduły tam. Więc tylko powiem tak, ważne, żeby to było płynne, żebyście zaczęli po prostu płynąć w tym ruchu. I teraz tak, ten ruch, który teraz ja wykonuję, to jest przenoszenie ciała, przenoszenie ciężaru ciała z jednej nogi na drugą nogę, na lewą, na prawą. Można zacząć pierw prostą wersję, po prostu przenosimy ciężar z jednej nogi na drugą. Oddychamy swobodnie i ja zaczynam wykonywać lekki ruch w biodrach, obrotowy, tak? Pokażę to w zwolnionym tempie. Przenoszę ciężar. Pokażę Wam tyłem, będzie łatwiej. Na lewą nogę obracam tułów w lewo. Przenoszę na prawą, obracam tułów w prawo. Na lewej w lewo, prawo. W lewo, prawo. W lewo, prawo. I teraz może zróbmy łatwiejsze ćwiczenie. Ja już je ostatnio nagrywałem. Podobał się film, więc zrobimy jeszcze raz, żeby to omówić, jak to zrobić. Robimy ósemeczki, jakby rybka goni rybkę. Ruch wykonuję w ten sposób. Na prawą nogę ciężar, na lewą obracam tułów cały czas. Łączę kilka elementów. I teraz te ruchy wykonuję bardziej nad ziemią, czy nad wodą. Te rybki pływają po powierzchni wody. Możemy troszkę zwolnić. Na prawo wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, Wydech. I teraz zaczniemy sobie, że jedna rybka wyskakuje do góry. Wdech, prawa do góry. Dwie na dole, wydech. Wdech. Teraz druga wyskakuje. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I już nic nie mówię, po prostu oddychajcie. Ja na razie przerwałem wyskakiwanie rybek. Poczujcie ten ruch. Skupmy się, że w prawo jest wdech, wydech. Zaczniemy teraz. Prawa rybka wyskakuje, wdech. Lewa wyskakuje, wydech. Prawa, lewa, prawa, lewa. Pamiętamy, że w prawo wdech, w lewo wydech. Prawa do góry wdech, wydech. Wdech. Lewa wydech. I już nie mówię, sami pomyślcie. Dobra, już bez wyskakiwania rybek, zmienimy troszkę ruch. Teraz tak, lewa do góry, prawa na dole, obracamy się w lewo. Prawa do góry, lewa na dole, w prawo. Na lewą nogę ciężar, w lewo się obracamy. Na prawo, prawa z góry. Lewa u góry, prawa u góry. Lewa. I połączmy z oddechem. Wdech, wydech. Wdech na prawą nogę, wydech na lewą. Wdech. Wydech.
Pierw przenosimy ciężar na lewą nogę, później obracamy tułów. Teraz na prawą nogę ciężar, obracamy tułów. Na lewą obracamy tułów i na prawą obracamy tułów. Przed obrotem tułowia zamiana rąk. Lewa w górze, prawa w górze. Lewa, prawa. Lewa wydech, prawa wdech. Lewa, prawa, lewa, prawa. I jeszcze kilka razy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I dwie ręce do góry, wdech i wydech. Przyszedł gaduła. Ja trochę za dużo mówiłem, się obraził. Słuchajcie, zapraszam, zachęcam, żeby skorzystać po prostu z zajęć na żywo, bo to nagranie zrobiłem dla Was, żebyście mogli coś poćwiczyć codziennie, bo tam były takie prośby, żeby po prostu pokazać kilka ćwiczeń, które codziennie możecie porobić. Nie były to oczywiście ćwiczenia, że wszystko zostało poruszone, ale te ćwiczenia, no myślę, jakby się codziennie wykonało, to już jest coś, tak? Bo to ostatnie ćwiczenie, mimo że ono jest dość spokojne, dość delikatne, takie relaksujące, ono też porusza wszystkie stawy. Tak naprawdę od kostek, kolana, biodra, kręgosłup, ręce, barki, łokcie, nadgarstki, więc tutaj wszystko pracuje. Ważne, żeby wykonywać te wszystkie ćwiczenia bez bólu, bez jakiegoś spinania się. Zacząć delikatnie i z czasem to pogłębiać. No, Qigong Kalisz wpiszecie w internecie, to znajdziecie. Namiary, odzywajcie się, nie bójcie, nie wstydźcie i praktykujcie, bo to jest profilaktyka zdrowotna, która da nam efekt po jakimś czasie. A czasy są takie, że trzeba dbać o to zdrowie, więc zapraszam wszystkich jeszcze raz. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.